Wypłynęły na jaw nowe, szokujące informacje, bo Janusz Kowalski z PiSu miał rozkradać państwo polskie tak samo jak Zbigniew Ziobro. Zobaczcie sami.
Poseł Kowalski zorganizował spotkanie, na którym byłem z Pawłem Kukizem u ministra Ziobro i pan poseł Kowalski proponował przy ministrze Ziobro, żebyśmy skorzystali, uwaga, z Funduszu Sprawiedliwości na własne cele, które nam pomogły gdzieś tam politycznie.
Tak, dobrze słyszeliście. Janusz Kowalski, który tak często mówi, jak to inne partie politycznie nie wyprzedają Polski Niemcom, sam rozkradał, miał rozkradać według posła Tyszki Konfederacji państwo polskie. Sprawę na szczęście zgłosił do prokuratury minister Cezary Tomczyk, więc mam nadzieję, że Kowalski, podobnie jak jego kolega Ziobro, zostaną razem rozliczeni. Jeżeli oczywiście Janusz Kowalski nie okaże się taką fujarą jak Zbigniew Ziobro i nie ucieknie na Węgry, tylko posmakuje dobrego polskiego żurku w polskim zakładzie karnym. Ja jestem Marcin, a jeżeli lubisz żurek, to dołącz do mojego Discorda, link w bio, do zobaczenia.